Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tomek Olszewski, Pan Winyl i Aga Protas. czterdziesty odcinek subiektywnego leksykonu płyt, które warto mieć. E, no, przed, przed nami, właściwie nad wami, bo ten filmik jest poniżej tego e, wpisu.
Przed nami.
To już nie jest dla was tajemnicą, że Aga czterdziesty odcinek poświęciła Ozzy'emu Osbourne'owi, płycie.
No More Tears.
No i czemu temu?
O, tak jak opisuję zresztą w odcinku, jest to w sumie wtedy kaseta. Pierwsza, którą dostałam Ozzy'ego Osbourne'a, kochając Black Sabbath. Nawet nie wiedziałam, że Ozzy jeszcze robił coś osobno. I tak się zakochałam, że po prostu wsiąkłam.
Tak, no ja też to pamiętam, że wsiąknąłem w jakiejś kasecie, e, całą ósmą klasę przesłuchałem. E, czterdzieści e, odcinków, Aga, to już jest prawie dwa lata, ponad.
Ponad dwa lata, tak.
No.
W styczniu minęło dwa lata.
Opowiedz o swojej karierze pisarskiej.
Myślisz, że to kariera? <laughs>
<laughs> No, czterdzieści odcinków. Nie wiem, ciekawe ile to jest, e, znaczy nie wiem czy wiesz, ale ile to jest stron, ile to jest znaków, nie?
Wiesz co? Ile to stron na przykład?
Ja myślę, że to już jest niezła książka.
No. Możliwe, możliwe, no bo jak każdy wpis ma powiedzmy po trzy cztery strony takie komputerowe.
No ona umie pisać. Muszę wam zdradzić tajemnicę, że Aga nie pisze, ona wbija w internet.
Tak, ja wbijam w internet, ale nie, wbijam w internet już gotowe.
Aha, no tak.
Wcześniej piszę. <laughs> Wbijam w internet już gotowe, szkic zapisany i leci.
Przed tą rozmową, bo aha, bo, bo musicie wiedzieć, że w ogóle jesteśmy w wieżach K W K, czyli kopalniach węgla kamiennego w Świętochłowicach. Taka ta piękna przestrzeń została nam tutaj udostępniona przez naszego drogiego, drogiego przyjaciela Marka Benie z Jazz T V. E, dlaczego tak, to się dowiecie z Jazz T V. E, I dziękujemy za to serdecznie, że możemy tutaj e, nagrać i wrzucili nas takich fajnych mikroportów, że
Bardzo. Tak, sprzęty takie ładne.
po prostu tak jeszcze nigdy nie było. No. E, Agata, jak to jest z tym pisaniem? Bo ty pisałaś wcześniej, czy nie pisałaś?
Cieszę się, że to robię. Nigdy nie pisałam w życiu. Nigdy nie pisałam w życiu, nawet w szkole kiedyś od jednej pani usłyszałam, żebym się zajmowała różnymi rzeczami w życiu, ale nie pisaniem.
Pozdrawiamy panią polonistkę serdecznie, także jak widać.
<laughs> Pozdrawiamy panią bardzo. No. Nie dałam się.
No, ja też mam taką anegdotę, ale nie opowiem jej dzisiaj, bo to nie jest o mnie, tylko dzisiaj o tobie.
Dałam. Nie? Aha. Dobrze, zapamiętam się, żeby cię zapytać.
E, tak, jak, jak będziesz przeprowadzać wywiad ze mną? <laughs> Znaczy, my z Agą wywiady sobie przeprowadzamy między sobą.
Tak między sobą. No, elegancko.
Czasami tak, no. I dzisiaj to jest wywiad z Agą. E, czterdziesty odcinek o Ozzy'm Osbournie, ale przywiozłaś też e, płyty ze sobą, bo e, właściwie to są płyty, o których pisałaś.
Tak, są to płyty, o których pisałam i chyba takie, które może nie warto mieć, a trzeba mieć w swojej kolekcji.
Dobra.
Może to za ostro, ale myślę, że są tego warte.
No ja widzę Yello Touch, on kosztuje z osiemset euro.
Tak, w najlepszej W najlepszym stanie tak, kosztuje z osiemset euro.
I trzeba to mieć, no, także wiecie.
Trzeba to mieć. Nie, tak naprawdę. Yello Touch.
No.
To jest chyba jedna... To jest najlepiej zrealizowana chyba płyta dźwiękowo, jaką słyszałam. Śmiga to niesamowicie.
Proszę bardzo. Ej, w ogóle się nie denerwuję.
<laughs> Tak, no.
Żeby mi tylko nie upadła.
Tak, oczywiście w, komper-, w kopertach naszych, domowych już, bo my zawsze przekładamy.
No tak. Mophie. To są takie piękne, antystatyczne koperty słynnej firmy Mophie.
No, no, wypadały najlepiej w tych wszystkich i tak już zostało.
Proszę bardzo.
To już jest akurat, o, a to była oryginalna, proszę.
Ja cię, płyta warta osiemset euro z papierową kopertą, bez antystatycznej folii.
Z papierową, zwykłą, bez, tak, tak, taki, taki tak zwany golas.
Proszę bardzo. Ja się tutaj pocę, bo tu właśnie dotykam czegoś, co jest warte kilka tysięcy złotych. No. I Aga to e, wiozła ze sobą specjalnie z Krakowa, żeby wam dzisiaj e, pokazać. I dlaczego tą płytę trzeba mieć, to się oczywiście możecie dowiedzieć z blogu Pan Winyl, z, z wpisu Agi. E, pamiętasz, który to był odcinek? Jakoś ostatnio, nie?
Nie tak dawno, nie wiem, może zaraz, bo teraz jest czterdziesty, to chyba był trzydziesty, bo to też był taki równy, ważna jakaś płyta, nie? Tak mi się wydaje.
Tak mi się wydaje, że to było jakoś tak.
<laughs>
W tym samym czasie.
O coś ważnego chodziło.
No, chodziło o coś ważnego. E, fantastycznie.
Tak jest.
To, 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 to Yello. I dlaczego akurat? Bo tych było, wiesz, ich jest trzydzieści dziewięć opisanych, Ozzy jest czterdziestym.
czterdziesty, tak.
Nie?
Wiesz co, dlaczego? Bo...
Oprócz tego, że trzeba wydać na to kupę hajsu.
No nie, właśnie to jest, to jest jej minus. No mam nadzieję, że tutaj będzie kiedyś reedycja, żeby więcej osób mogło ją po prostu mieć w kolekcji.
Może trzeba po prostu, może, może musisz w pracy zadzwonić do Yello i się zapytać.
Może ją trzeba wytłoczyć. Do Dietera Meiera zadzwonię, przecież czemu nie?
No właśnie.
<laughs>
No, to jest, słuchaj, nie rób jaj.
No, to jest jedyna, powiem szczerze, około jazzowa rzecz, której słucham.
Każdy by... No. E, to bardzo fajnie, że jesteśmy w miejscu, w którym Jazz T V ma swoją e, siedzibę. Dzięki temu na pewno poznasz więcej jazzu.
Siedzibę, tak. Tak jest, tak jest. Otwarta jest, bardzo.
Co tam dalej? E, co jeszcze takiego?
Co tam dalej? Tears for Fears, The Hurting.
No, singiel i L P.
Dwie, nie, dwie, dwie L P.
Tak? Ja myślę, że to jest singiel.
Tak. To jest świeże wydanie, to jest chyba dwa tysiące dziewiętnasty bodajże rok.
A, reedycja.
Tak wygląda reedycja z dwa tysiące dziewiętnastego, chociaż one tam już wcześniej miały taką okładkę.
Proszę bardzo. Ale, ale jest, e, pamiętam to wydanie, pamiętam oryginalną kopię, e, oryginalną, tak, i jest identol, to jest taka, e, bo to jest nie dość, że reedycja, to jeszcze taka replika, nie, że ona jest dokładnie tak samo wydana.
A, ale najśmieszniejsze, kupowałam ją przy tobie.
<gasps> No tak, w tym.
W Jazz Boutique. <laughs> Nie jazz, tylko Post Boutique.
Nie, w Paul's Boutique.
Jazz. Widzisz, już z jazzem, nie? Już, ja już się na jazz przerzucam.
<laughs> Pan jazzmenką zostaniesz.
Tak jest.
Tak, Paul's Boutique, pamiętam, bo ja kupiłem wtedy King for, King for a Day, A Fool of Lifetime, Faith No More. A w sumie to muszę sprzedać, jak ktoś chce, to chętnie opchnę.
O, proszę. No to, to nie powinno być problemu.
Nie, nie słucham.
Tak?
No, znudziło się.
Wyrosłeś?
Dobra, nie, nie ten.
Nieważne. E, a tutaj The Hurting, e, wydanie Zachodnio-niemieckie z osiemdziesiątego trzeciego roku, czyli z, tak, osiemdziesiątego trzeciego bodajże z roku powstania albumu.
Oryginalne. A, zachodnie Niemcy. No nie powiem ci. Możesz, możesz tutaj, może, możesz się pomylić.
Powinno być na labelu.
O dwa lata.
Na labelu. Dobra, i co?
osiemdziesiąty trzeci.
Co wygrałam? <laughs>
Eee, nie wiem. Nie wiem. Jakieś nagrody przyznamy później. Dobra. No i widzę tutaj.
No i jak nazwałam ten album, że chłopaki nauczyli depresję tańczyć.
Aha, no tak, to był ten, faktycznie.
Tak mi się wydaje, że no dlatego też jest wart tego. Chłopaki mieli po dwadzieścia jeden lat, jak to nagrali. A jest to tak im sporą, no trudy dorastania.
I mieli depresję. W, w, w bogatej Anglii.
Ale jest to tak, no właśnie oni nie byli bogaci, właśnie tutaj problem. Zre- mieli.
Przykro.
Tak, ani nie byli bogaci, ani nie byli ze szczęśliwych do końca rodzin.
Jak widać, jak widać na tej okładce, oni też po prostu, to nie jest tak, że oni e, nie, polowali.
Po prostu karmili kaczki. <laughs> Polowali, a to na obiad.
<laughs> Z tej biedy.
<laughs>
No. A to też biedni chłopcy z Depeche Mode.
Tak, z Basildon.
Mhm.
Odcinek dziesiąty.
To?
Tak. Moje pierwsze małe, małe, duże święto, czyli dziesiąty odcinek Subiektywnego Leksykonu Płyt, które warto mieć.
Aha, pamiętam. No to trzydzieści odcinków temu.
Tak. I płyta, która mnie otworzyła z, z metalu, z raczej ciężkiej muzyki na świat elektroniki.
A, to ta. No tak.
Dlatego, dlatego jest dla mnie taka ważna.
No i w sumie chyba lepiej na tym wyszłaś.
Myślę, że tak, bo bardzo się otworzyło.
<laughs> Proszę, jakie to jest. I to, ale to jest reedycja, tak, właśnie widzę, że to jest reedycja.
To jest reedycja. To jest reedycja, tak. Bardzo często słyszę, że jest bardzo drogi, tak?
Bo chyba oryginał jest dosyć kosztowny też, nie?
Bardzo często też słyszę, że to słabo gra, ale powiem wam, że jako dziewczyna, która miała zjechaną kasetę, i, a na początku jakieś tylko przegrywane utwory, to to jest miód na uszy.
Proszę bardzo.
<laughs>
No tak. Bardzo. Songs of the Faith and the, uh, and Devotion.
And Devotion.
Tak, bardzo fajne wydanie, pamiętam je.
Takie bardzo rock'n'rollowa płyta jak na Depeche Mode.
No, o, tutaj widzę, że...
No i to jest coś pięknego. To uważam, że każdy prawie powinien mieć w swojej kolekcji, szczególnie kto nie powinien, ten kto nie ma gramofonu.
A kto nie powinien? Ciekawe, czy była, była, a była reedycja tej płyty?
<laughs> Wiesz co, nie wiem, ale to te oryginały, to jest akurat holenderskie wydanie, to jest oryginał z siedemdziesiątego ósmego roku, szesnastostronicowa, tu nie ma żartów, to jest takie piękne, a kosztuje takie coś już nawet od, mówię, w lepszym stanie, nawet od dwóch funtów jest do, do kupienia.
Nie pamiętam. Mhm. Pamiętam. Jest książeczka? A, no właśnie. Tak. To jest super. Parę, no. No, no to tak, to na pewno to jest...
W słabym stanie jeszcze taniej, nie? Ale uważam, że o czym mówimy w ogóle?
No to jest...
Wojna Światów, The War, The War of the Worlds e, Jeffa Wayne'a, musicalowa wersja książki.
A ja. Mhm.
Najpierw książki, przepiękne, nie?
Świetne te rysunki są po prostu. Mm.
Najpierw książki, a potem słuchowiska.
No ona też jest, ona też jest świetnie zrealizowana y, muzycznie i dźwiękowo, nie?
Tak, i dźwiękowo to jest przepięknie już wtedy podzielona na, na dwie części.
Jest naprawdę. A ty w ogóle wiesz, czy ten, czy ten Jeff w ogóle robił jakąś inną muzę? Bo ja nie kojarzę, ogólnie y, nie, nie śledziłem.
Szczerze mówiąc, chyba tylko z tym go kojarzę.
No ja też, no.
<laughs> Jednak.
O matko, no, piękne, piękne słuchowisko. No ciekawe jest w ogóle też, y, a Justin Hayward to jest przecież wokalista, zdaje się, The Moody Blues, no nie?
The Moody Blues, tak, tam był jeszcze, tam był jeszcze Thin Lizzy, tam
David Essex, e, Richard, A Philip Lynott. Lynott? To nie wiem, jak on się czyta to jego nazwisko. Lynott.
A, nie powiem ci. Richard Burton, bardzo znany y, aktor, aktor, zdobywca Oscara zresztą.
Richard. <laughs> No i aha, no i w końcu jest coś polskiego w tym wszystkim.
Tak, bo tak stwierdziłam, że może trzeba też troszkę złamać, a to, co się stało z siekierą i z ilością reakcji, komentarzy i innych rzeczy na blogu, to było jakieś po prostu szaleństwo.
To jeden z naj, najpopularniejszych wpisów twoich, bo ja mam takie właśnie statys- statystyki na koniec też, yy, to już jeszcze pokażę piękną tą. E, no tak, tutaj była e, przy siekierze, właśnie, bo z tą naklejką, ja w ogóle nawet nie wiedziałem.
Tak. Jest wersja z naklejką, wersji z naklejką jest jeszcze mniej niż, bo to jest oryginał, wersji z naklejką jest jeszcze mniej niż bez.
Mhm. Tego pierwszy raz widzę tą naklejkę, także.
Tak, także tego to jest najrzadsze, chociaż nie miałam zielonego pojęcia oczywiście o tym, jak o większości rzeczy,
Tak, trzeba przyznać, że Aga ma y, płyty w kolekcji y, warte naprawdę dziesiątki euro i y, czasami sobie zdaję z tego sprawę, kiedy piszę o tej płycie, bo każdy, bo każdy wpis jest y, uraczony, że tak powiem, y, takim opatrzony taką y, adnotacją, jeśli chodzi o ceny rynkowe.
które się ma. Zazwyczaj tak jest.
To ja Agę poprosiłem, żeby na Discogs po prostu sprawdzała, ile to płyty, i ona się wtedy dowiaduje na przykład, nie?
I, o kurka.
No.
<laughs>
Także no, to są takie twoje top. Ciekawe, bo oprócz siekiery, no nie, i Depeche Mode, co jest jakby oczywiste, to najbardziej czytane były twoje, są czytane twoje pierwsze dwa wpisy i one łącznie mają już ponad trzy tysiące wyświetleń yy, i przeczytań, także to było, pamiętasz, pierwszy, a drugie?
Mhm. O, nieźle. Kino. Pierwsze było kino. Nie pamiętam, co było drugie.
Ja też nie pamiętam, ale pierwsze dwa, jedynka i dwójka, yy, także też odsyłam. Yy, Aga, co, no ja ci chciałem ogólnie pogratulować tego czterdziestego odcinka, który nad nami, no nie, mam nadzieję, że się bardzo nie denerwujesz.
Dziękuję. Bardzo dziękuję. Bardzo, ale staram się <laughs> walczyć z tym. <laughs>
Bo to jest czterdzieści, jak będzie pięćdziesiąt, to jakąś imprezę musimy zrobić.
Tak, koniecznie, koniecznie.
No.
Myślę, że gdzieś się wybierzemy.
Ale chciałem ci zapytać, bo wiesz, ja może powiem, jak to się stało, że Aga się w ogóle znalazła w naszym teamie redakcyjnym. To było ogłoszenie na Facebooku.
Tak, o którego ja tak naprawdę nie widziałam. Dopiero nasza wspólna znajoma mi powiedziała, ej, ty, ty się nadajesz. No i, i napisałam.
No i się... I dwa lata później siedzisz i gadasz do telefonu <laughs> o płytach winylowych.
Siedzimy tutaj. <laughs> Tak jest.
No, także widzicie,
Dziękuję ci za tą szansę i za to, że we mnie uwierzyłeś, bo powiem szczerze, Tomek...
we mnie też ktoś kiedyś uwierzył.
Tak, ale masz takie w sobie coś, że mm, chce się... Potrafisz zachęcić. O, tak to powiem.
To fajowsko.
To jest takie...
Mam nadzieję, że was zachęcę nie tylko do słuchania płyt, ale też pisania o muzyce.
I chce się dalej robić.
Redakcja Pana Winyla ciągle otwarta. Redaktor naczelna już awansowałaś.
To dziękuję.
Po czterdziestym odcinku się redak- na redaktor naczelną.
No super.
Także możesz sobie sam, możesz sama sobie dyrygować.
Zapraszam. <laughs> Okej.
Czemu nie oddałaś tekstu, Aga, na czas?
Dobrze. Zawsze oddaję.
<laughs> Zawsze na czas.
<laughs>
Fajnie, dzięki serdeczne. Zapraszamy Was do innych pozostałych odcinków e, subiektywnego leksykonu płyt, które wa- warto mieć Agnieszki Protas.
Też dziękuję. Zapraszam.
E, śledźcie ją też na socjalach, e, jej, bo bywasz często na koncertach, festiwalach i opowiadasz fajne.
Uzależniona jestem.
Tak, e, no, także Aga też jest e, taką koncertową.
W sumie tak. W sumie tak.
Koncertową.
Stojącą zazwyczaj gdzieś z tyłu i patrzącą i słuchającą. I nieraz...
Co tu o tym napisać?
Nie, nie, po prostu. Czuć to.
No, a co byś powiedziała swojej pani od polskiego, która mówiła, że miałabyś lepiej nie pisała?
Jej nie wiem, co bym pisała, e, powiedziała, ale wiem, co powiedziałabym innym. Nie przejmujcie się.
No właśnie, nie przejmujcie się, jak ktoś wam mówi, że czegoś nie możecie, bo okazuje się, że można. E, a pani od polskiego nie zawsze wie wszystko, nie?
Tak, widać.
A może wię-, wię-, Pozdrawiamy, także czterdziesty odcinek Ozzy Osbourne, No More Tears, e, a my zapraszamy was do kolejnych i do poprzednich i na imprezę z okazji pięćdziesiątych.
Akurat ta nie wiedziała. <laughs>
No, a to Aga zorganizuje, ja będę tam tylko gościem.
Tak jest. <laughs> Będziesz tańczył naj- najwięcej.
A ja, to ja będę robił wywiad z tobą wtedy na żywo.
Aha, na żywo?
<laughs> Pozdrawiamy serdecznie z K W K, y, jak to jest?
No dobra, pozdrawiamy, dzięki wielkie.
Wieżę K W K w Świętochłowicach. Pozdrawiamy i dziękujemy Jazz T V za pomoc w nagraniu.
Dzięki wielkie. Do zobaczenia.